Mniej więcej połowa okienka transferowego za nami i pytanie, kto był na ten moment najlepszym klubem właśnie na rynku tego lata. Wydaje się, że dla wielu byłaby to Aston Villa, ale pytanie dlaczego, jacy piłkarze tam trafili oraz czy te nazwiska mają sens w kontekście The Villans, którzy w przyszłym sezonie będą występować w Champions League. O tym wszystkim sobie dzisiaj pogadamy. Na wstępie warto zaznaczyć, że Aston Villa jako klub, aby kupować, musiała wpierw kogoś sprzedać. O tym mówiłem już wielokrotnie na swoim kanale, czy to w filmach poświęconych Aston Villi, czy to zwyczajnie, gdy mówimy o takich filmach transferowych, bowiem Aston Villa właśnie jako klub miała gigantyczne straty w 2023 roku i w związku z tym także musiała sobie radzić, gdy mówimy o zasadach wewnątrz Premier League, zasadach tak zwanych PSR, to znaczy takie wewnątrzligowe finansowe fair play. I właśnie dlatego The Villans musieli sprzedać m.in. Douglasa Luiza, który za około 50 milionów euro przeniósł się do Juventusu, ale wiadomo, że w ramach takiej dość kreatywnej księgowości zostali także sprowadzeni w ramach wymiany piłkarze na Villa Park, to znaczy Enzo Barrenechea oraz Samuel Iling Jr. Natomiast gdy mówimy już o innych transferach, choćby Ian Maatsen, o nim także mówiłem w jednym z materiałów, trafił do Aston Villa z Chelsea, natomiast w drugą stronę także powędrował jeden zawodnik. Do Douglasa Luiza warto jeszcze dorzucić kogoś takiego jak Moussa Diaby. Francuz przeniósł się do Al-Ittihad, do Arabii Saudyjskiej. Przed rokiem był bardzo mocno łączony już z transferem właśnie na Bliski Wschód, wtedy jednak postawił na Birmingham, ale po roku wyjeżdża za rekordową jak na Aston Villa kwotę właśnie do Arabii Saudyjskiej. Natomiast także warto sobie spojrzeć na piłkarzy, którzy trafili właśnie na Villa Park, aby dobrze zrozumieć to, jak duży ruch był w tym okienku transferowym w zespole Unaia Emery'ego. A propos baskijskiego szkoleniowca, warto wspomnieć jego słowa odnośnie transferów Aston Villa jeszcze pod koniec poprzedniego sezonu, przed ostatnią kolejką Premier League 23-24. Wtedy Unai Emery mówił tak: musimy być inteligentni, musimy pamiętać o zasadach fair play i przez to zbudować nowy zespół, ale mniej więcej nie myślimy o dodawaniu wielu piłkarzy. Później rzecz jasna dodawał, że trzeba być wymagającym, z tym, że właśnie Aston Villa, gdy mówimy o tym okienku transferowym, to jest stan na sobotę, na dzień, kiedy to nagrywam, przeprowadziła najwięcej transferów, gdy mówimy o całej lidze. I rzecz jasna pewnie jeszcze kogoś tutaj doda, bo to jest także ciekawy wątek, mówi się choćby o zainteresowaniu João Felixem. Natomiast z piłkarzy, którzy trafili już do Aston Villa, także można wyróżnić wielu piłkarzy naprawdę dość ciekawych. To, co rzuca się w oczy, to przede wszystkim jest wiek. Aston Villa bardzo mocno postawiła na młodzież, właśnie gdy mówimy o tym okienku transferowym, natomiast to są piłkarze młodzi, lecz już w pewnym stopniu doświadczeni, między innymi Ian Maatsen, czyli zawodnik, który występował już przecież między innymi w finale Champions League, właśnie gdy mówimy o jego występach z Borussią Dortmund. Następnie choćby ktoś taki jak Samuel Iling Jr. czy także Enzo Barrenechea, to są piłkarze, którzy grali wcześniej w Juventusie. Ross Barkley także swoje przeszedł, no i przede wszystkim jest tutaj ktoś taki jak Amadou Onana. To jest naprawdę hitowy transfer i o nim więcej powiem za chwilkę, natomiast zanim do niego przejdę, także trzeba zadać sobie pytanie, czego tak naprawdę potrzebowała Aston Villa właśnie gdy mówimy o tym okienku transferowym. Tak jak pewnie widzicie, postawiła na młodość, ale także na mieszankę doświadczenia i to jest naturalne, albowiem zespół z Villa Park będzie występować w Champions League w przyszłym sezonie, ale także warto byłoby wzmocnić zwłaszcza defensywę oraz środek pola. Dlaczego? Przede wszystkim spójrzcie sobie na statystyki pod kątem najgorszych zespołów defensywnie, gdy mówimy o byciu w top 4 na koniec sezonu Premier League. Od 1992 roku Aston Villa była pobita pod tym względem tylko przez Norwich City. Tylko Norwich City straciło więcej bramek jako klub z top 6 od Aston Villa z poprzedniego sezonu i także patrząc między innymi na to, jak to wyglądało, gdy mówimy o defensywie Aston Villa w porównaniu między innymi z Manchesterem City, z Arsenalem czy z Liverpoolem, wiadomo, że to w pewnym stopniu jest inny poziom, ale to wciąż są zespoły, które były blisko Aston Villa właśnie w poprzednim sezonie. Widać ewidentnie, że to są wciąż dwie różne półki. Z czego to się brało? Przede wszystkim rzecz jasna wynikało to powiedzmy z takiego dość ryzykownego stylu gry Aston Villa, albowiem zespół z Villa Park słynął z ekstremalnie wysoko zakładanych pułapek offside'owych właśnie na swoich przeciwników, ale także to oznaczało, że dość często, jeśli to się nie udało, rywale mieli bardzo, ale to bardzo jakościowe szanse. Natomiast także warto spojrzeć między innymi na tę statystykę, to znaczy kiedy rywale Aston Villa strzelili więcej niż dwie bramki, albo przynajmniej dwie bramki lub tych goli było więcej. I tak jak widzicie, zdecydowana większość takich spotkań miała miejsce już w 2024 roku. Po części brało się to zwyczajnie z tego, że Aston Villa nauczyła się cała liga i że także rywale, podobnie jak wcześniej z Brighton czy z Newcastle, zaczęli podchodzić do nich z większym szacunkiem, ale także sama Aston Villa miała dużo problemów, między innymi zdrowotnych, choćby Boubacar Kamara, czyli podstawowy pivot Aston Villa, absolutnie postać kluczowa, gdy mówimy o defensywie tego zespołu, wypadł ze względu na zerwane więzadła krzyżowe, w związku z czym Douglas Luiz musiał przejść niżej, ale to już nie była ta sama jakość. Unai Emery często polegał na swoich środkowych pomocnikach, którzy mieli za zadanie przede wszystkim bronić dość blisko siebie, gdy mówimy o takim bazowym ustawieniu 4-4-2 w średnim bądź niskim bloku defensywnym, natomiast także w wielu momentach, kiedy piłka znajdowała się już w bocznym sektorze, właśnie ci piłkarze mieli asekurować bocznych obrońców. To oni mieli za zadanie schodzić do linii defensywnej i często wklejać się właśnie w piątkę z tyłu, jednocześnie pokrywając bardzo dużą ilość terenu. Tak jak widzicie to między innymi tutaj, ale właśnie gdy mówimy o takich obrazkach, gdzie oni wklejają się w linię obrony, tak jak widzicie między innymi Douglas Luiz coś takiego zrobił w meczu z Arsenalem, a później także w spotkaniu z Manchesterem City. I pewnie każdy, kto oglądał mecze Aston Villa regularnie w poprzednim sezonie, zdaje sobie sprawę z tego, że najlepsze występy całego tego zespołu wiązały się bezpośrednio z najlepszymi meczami Douglasa Luiza oraz Boubacara Kamary, czy ogólnie środkowych pomocników, bo do tego grona można jeszcze zaliczyć choćby Johna McGinna czy Youriego Tielemansa. Właśnie tak to wyglądało, gdy mówimy o meczu między innymi z Arsenalem, wspomnianym już przeze mnie przed chwilą, to znaczy tutaj choćby Kamara zagrał z pierwszej piłki do Tielemansa, ten wypuścił w bój Musę Diabiego, a za moment trzeci z czterech środkowych pomocników zakończył akcję golem. Mówię o Johnie McGinnie. Natomiast gdy mówimy już o Manchesterze City, o tym słynnym zwycięstwie 1-0, kiedy zespół Guardioli był zupełnie zdominowany przez ekipę Emery'ego, tam także piwoci Aston Villa byli kluczowi. Ale tak jak już wspomniałem, Kamara wciąż leczy więzadła krzyżowe, więc pewnie będzie niedostępny przez pierwszych kilka miesięcy następnej kampanii ligowo-pucharowej dla Aston Villa, a Douglas Luiz jest już w Juventusie, w związku z czym The Villans nagle są bez swoich dwóch podstawowych pivotów i wtedy właśnie do akcji wkracza Amadou Onana. Ten 22-letni piłkarz Evertonu został zakupiony przez Aston Villa i z pewnością większość z Was słyszała o nim bardzo dużo pochlebnych słów, głównie przez to, że był on łączony między innymi z Man United, ale także choćby z Arsenalem, więc dla większości nie jest to postać neutralna, z pewnością wiele osób ma na jego temat wyrobioną pewną opinię. Gdy mówimy o samym transferze, tutaj tak jak widzicie jest to najdroższy piłkarz w historii Aston Villa, pobił on Musę Diabiego. Jednak pytanie, czy jest wart aż takich pieniędzy? Na to pytanie oczywiście poznamy odpowiedź dopiero pewnie za kilka lat, ale z pewnością taka przystań powiedzmy pomiędzy klubami z tego ścisłego topu, czyli załóżmy Arsenalem, a takim klubem jak Everton, jest z pewnością potrzebna temu zawodnikowi, a sam Unai Emery jest w stanie właśnie na przykład z takiego Douglasa Luiza ulepić piłkarza dużo, dużo lepszego. I wydaje mi się, że podobnie może być w przypadku Amadou Onany, który ma określone cechy, które są unikalne w przypadku jednego piłkarza, to znaczy jego wzrost, warunki fizyczne, także umiejętność do pokrywania właśnie tej gigantycznej ilości przestrzeni w środku pola. Wydaje mi się, że to będzie coś, czym będziemy się momentami zachwycać, gdy mówimy o tym piłkarzu, także nawet jego umiejętności, choćby kiedy mowa o prowadzeniu piłki, o takich rajdach z piłką, to jest coś, w czym ten piłkarz czuje się doskonale, natomiast wciąż ma wiele do poprawy, gdy mówimy czysto zwyczajnie o walorach piłkarskich, takich jak między innymi granie na jeden kontakt, jak choćby posyłanie takich zdobywających podań, jak umiejętność bycia piłkarzem box to box, z zakończeniem akcji strzałem w polu karnym. W tym mam wrażenie, że Unai Emery będzie musiał poprawić kogoś takiego jak Amadou Onana. Natomiast często piłkarze Aston Villa, między innymi właśnie wspomniany Douglas Luiz, znajdywali się między liniami obrony i pomocy przeciwników, tak jak choćby to było w meczu z Manchesterem City i można sobie wyobrazić, co z tej pozycji zrobiłby Amadou Onana. To byłoby pewnie coś niesamowitego, to znaczy rajd z piłką, gdzie nikt nie byłby w stanie go dogonić. No ale można także zadać pytanie, czy właśnie Onana odnalazłby się między innymi w takiej sytuacji. Często piwoci Aston Villa grali ze sobą na dość małej przestrzeni, jednocześnie wychodząc spod pressingu przeciwników, tak jak to było z Liverpoolem. I jeśli w takiej sytuacji znalazłby się Onana, no to można byłoby mieć wątpliwości, czy na pewno dałby sobie radę aż tak dobrze jak właśnie Douglas Luiz. Sam Onana mówi o sobie w sposób następujący. Granie głębiej mi pasuje i myślę, że moje występy to pokazały. Czuję się bardziej komfortowo w tej pozycji i bardzo mi się to podoba, ale mówiąc bardzo skromnie, czuję, że jestem w stanie robić wszystko. Mam umiejętności, które pozwalają mi czuć się dobrze wszędzie w linii pomocy. Zatem można powiedzieć, że długofalowo właśnie Onana być może rozwinie się także pod kątem gry ofensywnej, chociaż ja bym w nim bardziej upatrywał zastępstwa dla Kamary, no bo nawet patrząc właśnie na ich profile czysto pod kątem statystyk, widać, że Amadou Onana jest dość podobny, być może nie tworzy aż tak wielu sytuacji, być może nie zagrywa piłki aż tak często do przodu, ale to także pewnie wynika ze specyfiki zespołu, w jakim występował, to znaczy zwyczajnie z Evertonu. Z tym, że nawet jeśli byśmy założyli, że właśnie Onana pod tym względem jest piłkarzem nie aż tak dobrym, jak pewnie może się stać, przypominam, ma wciąż 22 lata, no to Aston Villa ściągnęła sobie kogoś takiego jak Ross Barkley, piłkarz, o którym już wspominałem kilkukrotnie na swoim kanale. On był zupełnie odbudowany przez Roba Edwardsa w poprzednim sezonie w Luton Town. Mówił o tym, że jest dozgonnie wdzięczny całemu klubowi, że znów zakochał się tam właśnie w futbolu. No i także był jednym z bohaterów poprzedniego sezonu Premier League. Gdy mówimy o samych statystykach, tak jak widzicie, pod kątem Luton był on absolutnym liderem, gdy mówimy o większości liczb związanych z ofensywą. No i także to widać po tym radarze, to znaczy gdybyśmy porównali Douglasa Luiza i Rossa Barkleya, ci piłkarze byli bardzo do siebie zbliżeni, ale także moim zdaniem warto zwrócić uwagę na to, że choćby tam, gdzie powiedzmy nie domaga Amadou Onana, tam dobry jest Ross Barkley. Tam, gdzie Ross Barkley, czyli na przykład w pojedynkach nie jest aż tak mocny, tam jest mocny z kolei Amadou Onana. Zatem wydaje się, że Unai Emery zbudował sobie całkiem ciekawy środek pola, który jest w stanie ze sobą grać kompatybilnie. Oczywiście to wszystko będzie wymagało czasu, aby ci piłkarze się ze sobą zgrali, ale warto także pamiętać choćby o Maatsenie, który kto wie, być może będzie występował w środku pola, czy także wspomnianych już Barrenechei, McGinnie czy Tielemansie. Kończąc już ten film, także chciałbym bardzo mocno pochwalić Aston Villa za to, że nie tylko właśnie działa w taki sposób, że ściąga piłkarzy do siebie pasujących przynajmniej oczywiście na papierze, piłkarzy młodych, którzy także w większości mają niesamowity potencjał, ale także za dość kreatywne klauzule, to znaczy między innymi Cameron Archer został odkupiony z Sheffield United. Jednocześnie Aston Villa de facto na tym zarobiła. Podobnie było z Jadenem Philogenem, to znaczy z piłkarzem, który w poprzednim sezonie wyróżniał się w presezonie, ale chciał regularnie dostawać minuty, w związku z czym trafił do Hull i tam Aston Villa miała taką opcję zrównania się z ofertą następnego kupca i potencjalnie właśnie wykupienia tego zawodnika. W związku z czym, kiedy choćby taki klub jak Everton, czy zwłaszcza Ipswich wyłożył 13,5 miliona funtów bodajże za Philogena, no to okazało się, że Aston Villa kładzie na stół podobną kwotę, przebija jednocześnie ofertę Ipswich Town, bo takie było prawo właśnie w kontrakcie, oraz wykupuje Philogena i ten trafia z powrotem na Villa Park. A o tym, jak dobrym piłkarzem jest Jaden Philogene, przekonał się każdy, kto oglądał pewnie nawet jakieś skróty w poprzednim sezonie w Championship. To znaczy tym piłkarzem interesowała się Barcelona, co pokazuje mimo wszystko, jak mocny miał sezon właśnie Philogene w barwach Hull City. Jednocześnie zwróćcie uwagę na jego liczby. Pod kątem swojego zespołu był zwyczajnie w wielu meczach najlepszy, gdy mówimy o każdej możliwej statystyce, o bramkach, asystach, stworzonych sytuacjach, oddanych strzałach, nawet odbiorach w strefie ataku. A te wszystkie transfery, o których już wspomniałem, tak jak widzicie, skutkują tym, że głębia składu Aston Villa na nadchodzącą kampanię ligową i pucharową, przypominam, że Villa będzie grać w Champions League, jest naprawdę imponująca. A warto także pamiętać o tym, że to nie jest koniec transferów, no bo wiele wskazuje na to, że Jhon Duran odejdzie do West Hamu, natomiast w jego miejsce być może będzie sprowadzony ktoś taki jak João Felix. O tym pewnie będę Was informował na bieżąco na kanale. Jeśli pojawią się właśnie jakieś ciekawe transfery, no to z pewnością będą się tutaj także pojawiać materiały, a ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i jednocześnie zaznaczam, że Aston Villa jest klubem bardzo mądrze zarządzanym, głównie przez pryzmat Unaia Emery'ego oraz jego współpracowników, no bo choćby Monchi, czyli dyrektor sportowy, z którym właśnie świetnie zna się Emery jeszcze z czasów Sewilli, to jest główna twarz tego okienka transferowego, a także kilku poprzednich. Natomiast jeszcze właśnie o tym temacie pewnie nagram dłuższy materiał, mniej więcej w drugiej połowie sierpnia, kiedy okienko transferowe w wykonaniu The Villans już będzie się chyliło ku końcowi. Ale dajcie znać, co Wy sądzicie o tym temacie, co Wy sądzicie o właśnie tym oknie transferowym w wykonaniu Aston Villa, co myślicie o Barkleyu czy Onanie. Trzymajcie się, dzięki wielkie za uwagę. Siemano.